To była jakaś dziura.
Koleżkowie. Nie jest za ciekawie.
Koleżcy, są koleżcy. Jest tak ciasno, że tylko jedno auto może jechać, więc jakbyśmy się teraz na przykład spotkali z jakimś autem, to albo my wycofujemy do skrzyżowania, albo on, nie? Tu przed nami jedzie jakiś Chorwat, więc zakładamy, że możemy za nim jechać i jedziemy.
Właśnie. Chyba nie. Chyba nie. Ja.
Tu, za nim.
No widzę.
Konoma długa bango.
Czekaj, 500 metrów. Możemy.
Jakiś Polak już jest, widzisz, już sobie nawet szybę chłopak zasłonił.
Mhm. On tam jest.
Z takim motorkiem to też ciężko, nie? Oliwa, oil, wino, prosek. Prosecco? <laughs> Z parking, widzisz.
Tu jest parking. Ale się płaci, widzisz jak fajnie?
No, normalka.
4 euro al day. Jesteśmy na miejscu. Fajnie, że tutaj jest parking. Co prawda płatny, no ale trudno. Jakby nie było, to by trzeba było na dziko. Teraz tak to się zapłaci te 4 euro i będzie git. Nie jest za dużo. Masz 4 euro? FK? Nie, tam 5 miałaś chyba, to będzie dobrze. Donia siedzi w nagrzanym samochodzie i się maluje. No ale to jest...
Się pomalowałam.
<laughs> Już się pomalowała. Dobra, zamykam furę i będzie git. No, wybraliśmy się. Kurczę, byłem ten. Myślałem, że tu faktycznie na dziko jakoś będzie, ale jak ten parking jest, to jest fajnie. Mieliśmy tu ostatnio przyjechać do tej Lampedusy, ale jakoś nam się nie udało. Jakoś nam się nie udało, bo robiliśmy inne rzeczy, no ale teraz nam się udało i jest git. Tutaj jest niżej parking trochę, 500 metrów niżej, ale tutaj już 6 euro, widzicie? Nie wiedzieliśmy. Ale spoko. Tam na górze też jest dobrze. Ewa, bo tam jest na ten plażę też. No to co? Aha, no dobrze, to idziemy tu. W tym?
No może te takie żółte, to żółte takie śledzie?
Aha, te do kamyczku.
No, do kamyków. Takie torebeczki czy coś takiego. Mamy tu odrobinę cienia, ale odrobinę. Igorku, tematy i to wszystko to daj tam. Tu postawimy namiot.
Tu się tak robi. O.
Tak. Słuchajcie, to jest najwygodniejsza rzecz do plażowania, jaka nam się udała w Decathlonie. Nie wiem, co prawda to jest nasza pierwsza rzecz, ale jest super.
To trzeba, weź to, Igor. Weź to wszystko, bo ja muszę wziąć,
Miejsce, nie?
muszę pod murek.
Dobra. Igor to on, wiesz, najlepsze miejsce zajął na swoje ciuchy. O, okej, tu będzie idealnie.
No i tematy. Ktoś pytał o tematy. Słuchajcie, nie powiem wam, jak się nazywają, ale zbliżę wam fakturę. Poczekaj, Igor, nie ruszaj, tak? O, takie. One są jedne chyba takie składane w Decathlonie. Ja więcej nie widziałam. Ale one się spisują na te kamieniste plaże bardzo, bo się nie ślizgają tak jak takie płaskie.
To mamy torebki do wód.
Na Lampedusie, słuchajcie, jest godzina 10:40. No i już dobrze, że te drzewa tu rosną, <laughs> bo już jest gdzie się położyć, troszeczkę zacienienia jest. Widzicie, samo rozłożenie tego to jest chwila, prawda? I plażujemy.
Ja idę do wody na pierwszy.
Ty idź pierwszy.
Chyba że ty chcesz.
Nie, no przecież ktoś musi tu zostać
Ja idę z tobą.
Dobrze, Igor idzie ze mną.
zawsze. Igor, idziesz z tatą?
No.
No. Igor już jest posmarowany, bo Igor nam się trochę wczoraj zjarał na ramionach. On też SPF-ów nie lubi, a jednak SPF to ratuje trochę.
Może zmień na buty.
Buty zmienię zaraz. No gdzie są buty, Ewka? W tym sobie?
W torbie, w mojej torbie mam taką dużą torbę. Ona troszeczkę izoluje, jest taka, wiecie, i ona też nam się sprawdza. A kupiliśmy ją, Donia, pamiętasz, gdzie my tą torbę kupiliśmy? W Action, tak, one w Action były. Zasuń tą torbę, bo tam jest mój telefon i zimna woda, to pasuje. A ja tu posprzątam przez ten czas, jak wy będziecie się bawić.
<laughs> Dobrze. Takie mamy kamyczki.
Mega przyjemne.
Strasznie, no woda jest fajna. Strasznie tutaj można ten. A zobacz, może z tego murka jakby tam skoczył, to tam może nie ma tego.
Tam to pewnie coś nie jest.
Zobaczymy, bo te są bardzo śliskie i trzeba na czworakach, żeby sobie kolana nie obtłuc, nie? Dobra, zobaczymy może w tamtą stronę, bo Ewcia mówi, żeby prysznic gdzieś znaleźć. Tutaj jest taki podest i idziemy zobaczyć, czy można. <laughs> Nie no, jak skaczą na nogi, to pewnie jest głęboko.
Na nogi to raczej nie.
<laughs> Motorówa. To jest taki ruchomy. Tylko tutaj trzeba uważać, bo tu jest... O, tu jest głęboko. Widzisz, tu są jakieś te łańcuchy. Trzeba uważać. A tu jest, musi być dość głęboko, bo tu są te. Tu już by trzeba umieć trochę pływać. Trzeba by, wiesz co by trzeba?
Ja umiem pływać.
Trzeba by stąd zejść i zobaczyć, dokąd masz ten. I wtedy na nogi, bo na główkę to raczej nie.
Na główkę.
No, to jest głęboko strasznie.
No jest głęboko, no to na główkę.
Na główkę. <laughs> Dobra.
Tak.
Chodź, idziemy do matki, powiemy jej, że buty są jakby co.
Buty są, ale nie ma prysznica. Chcesz se skoczyć? Ja bym musiał być w wodzie. Może przyjdziemy, tylko powiemy mamie. No ja wiem. Są buty tutaj dla Ewki i dla Doni, bo one nie mają. Po 10 euro tutaj na plaży. No i poszły teraz sobie wybrać, może coś wybiorą sobie. Igor poszedł do wody. W tamtą stronę jakby iść, prysznica nie ma w promieniu 500 metrów, albo może i dalej. Tam to jeszcze nie patrzyłem, zobaczymy, jak one przyjdą. No i tak. Piasek jest, znaczy piasek, to nie jest piasek, to jest taki mały kamyczek. Tutaj jest strome są zejścia, ale tam dalej są fajne zejścia. I tam chyba by można iść, tylko Ewcia nie chce w słońcu, a tutaj jest cień, a słońce niestety jest wszędzie, gdzie nie ma cienia. <laughs> Czyli w bardzo dużo ilości miejscach. Bardzo dużo ilości miejscach. To jest taka poprawna polszczyzna. Patrzę cały czas na Igora, bo tutaj się zejdzie chwilę i zaraz jest głęboko, nie? Tam co prawda ciężko się utopić w takiej słonej wodzie, bo człowiek non-stop pływa na powierzchni bez ruszania się, no ale wiecie, jak to jest. Idą moje laputity. Widzę, że kupiły buty. O, Ewcia się śmieje, to dobrze może. Fajnie widzę.
20 euro.
20, no wiem. <laughs> Euro, nie euro. To jest euro.
My mówimy euro.
My mówimy euro.
To jest zabawne, tak?
Bardzo, bardzo, bardzo mnie bawi, jak ktoś właśnie euro mówi. To nie jest euro, tylko to jest euro. <laughs> Ja wiem, że wy żartujecie. A tam jest, wiecie, lepsze zejście, ale schodzą tutaj. <laughs> Fajnie?
Ja tutaj postoję, a ty mnie nagrasz.
Nie. Ty masz...
Chodź, Sonia! Lód!
Statek tam w oddali płynie. To tutaj takie fajne fale robi. Blisko. Tu są takie fale przez to. A kurczę, płynie dość daleko. Tutaj to dopiero jest blisko ten parking. To mi się wydaje tym busem. Tutaj namiot ktoś ma. To jest, zdaje się, taki kemping bardziej niż parking. No i w fajnym miejscu mają. Trochę im te drzewa przeszkadzają tutaj, żeby oglądać morze. No ale jest spoko moim zdaniem. Pomimo wszystkiego jest spoko. A słoneczko świeci ładnie. Świeci konkretnie słońce.
Tam ci, to kurdele. Tam ci chyba nie wyjdą z tego morza. Muszę już iść, bo tutaj pryszniców nie ma. Muszę iść do wody, bo mam takie spodenki, że mnie kurczę obdzierają jak schnę, nie? To bez różnicy, czy to jest słona woda, czy nie słona, bo po basenowej to samo. Muszę sobie jakieś inne kupić. Te są takie nie za bardzo do wody. Dopóki nie poczują wody, to jest spoko. Igor będzie lutował chyba na główkę teraz. Coś mi się tak wydaje. Sprawdził dno. Jest tam głęboko. Dawaj! Ajajaj. Spoko?
No.
No widzisz.
Ty tam możesz nawet na główkę skoczyć.
Ja też mogę, ale się boję.
Czego?
Nie wiem.
Nie no, tam jest tak głęboko, że
<laughs> Ja już mam tyle lat, że się boję.
rękoma nie uderzysz nawet.
Wiem. Ale ja mam telefon, wiesz, jak jest. Moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że ja w jego wieku nie dość, że nie umiałem pływać, to nie mówiąc już o skakaniu na główkę, też nie skakałem. A chłopak już kurde, który rok, już chyba trzeci rok skacze na główkę. Pływać coraz lepiej pływa, także jest git. Jeszcze raz, jeszcze raz będzie skakał. <laughs> Przegibuję go troszkę, kurczę. Ale cóż, na basenie też go przegibuję. Już wracamy z powrotem. Stoję teraz pod Tomim, bo moje towarzystwo poszło do Tomiego. Ja postanowiłem posiedzieć w klimatyzowanym samochodzie, chociaż w Tomim też jest klima, ale posiedzę tutaj. Bo oni tylko chyba po bułkę tartą i po ten. I resztę dnia spędzimy na basenie i pójdziemy tam do nas nad morze prawdopodobnie. I co jeszcze miałem mówić? Aha, tymi wąskimi dróżkami jak się jedzie, wiecie, to przyuważyłem, że 3 razy miałem sytuację, gdzie z naprzeciwka było miejsce, żeby ktoś przejechał. Ja tak stanąłem, że było miejsce, no ale ten ktoś się bał i tym ktośem była kobieta. <laughs> Oczywiście nie dyskryminując kobiet. Za każdym razem miałem takie szczęście, że kobieta była, więc kobiety, umiecie jeździć, to przejeżdżajcie. Fajnie. To teraz oni poszli i po te kabakcici jeszcze poszły. I to chyba wszystko będzie na dziś. Z Tomiego, więc... A jutro prawdopodobnie pojedziemy, bo mieliśmy jeszcze dzisiaj jechać do Trogiru, tam na ten targ, ale to chyba pojedziemy jutro, żeby już dzisiaj nie wyjeżdżać, bo dzisiaj mamy już rozplanowane wszystko.
Moi drodzy, to nie jest tak, że Ewcia tylko non stop pracuje na wakacjach. Zobaczcie, ja też muszę teraz obrać ziemniaki i tu się jeszcze okazało, że nie mamy tłuczka do schabowych, więc... Co ona robi?
Nic, nic, nie.
Nie mamy tłuczka do schabowych i Ewa trzaska pięścią i mówi, że teraz ja muszę. Ziemniaczki się gotują, pokroiłem. Ewcia gotuje w czajniku, bo na tym się długo gotuje woda, w czajniku się szybciej zagotuje. Tu są schaby. Takie różne rzeczy do schabowych. Surówka. Nie za mało tej surówki?
Już wczoraj było za mało, wszyscy krzyczeliście i narobiłam, do dziś wam została.
Aha. No.
Coś ty, wystarczy tyle, później zostaje, nie stargnie.
No, to się jeszcze okaże, czy wystarczy. Ja to muszę ocenić sam.
Zawsze?
Donia, zamiast tutaj w kuchni pomagać Ewci, to zobaczcie.
Ja wczoraj pomagałam. A ty stoisz i nagrywasz zamiast pomagać mamie.
No a teraz co Ja już obrałem ziemniaki i to moja rola się na tym kończy. I wytukłem schaby moją pięścią, tą pięścią. Bo nie ma tego tłuczka, to trzeba tłuc ten. I w ogóle trzeba się chyba szybko od tej soli opłukać tej.
Ja No, już tak myślałam.
Kapnęło ten, woda kapnęła do tłuszczu. Dobrze, to zrób tą miniaturkę i tyle. Obiadek jest gotowy. Jeszcze nie próbowałem, ale już wiem, że jest pyszny. Fika tam szczeka. I teraz tak, ktoś tam w komentarzu pisał, że na wakacje się jedzie odpoczywać, a nie gotować dla całej rodziny. Mój drogi przyjacielu, czy tam przyjaciółko, nie wiem kto to napisał, odpoczynek to jest rzecz względna. Ja na przykład jadę samochodem ciężarowym wiele godzin i sobie odpoczywam. W pracy sobie odpoczywam. Natomiast Ewa powiedziała, że w życiu by się ze mną nie zamieniła. Ja natomiast nie zamieniłbym tej jazdy na gotowanie. Także, a to jej gotowanie to tutaj przychodzi tak łatwo i szybko, że to jest dosłownie pół godziny i taki już we wcześniejszym filmie mówiłem. Pół godziny i taki obiadek jest zrobiony. Także, a nie ma co wywalić powiedzmy tam 100 czy 150 euro w jakimś lokalu, bo to nie ma sensu, bo to ani się człowiek dobrze nie naje, a jedzenie jest jednak gorsze. Nie smakuje nam to ich jedzenie. Po obiadku czas na basen. Igor już tutaj <laughs> już tu trening poczynił. Już widzę, że jest ten materac. Tam chyba spadł ręcznik z góry tutaj. To jest chyba nasz ręcznik, mi się wydaje. Ale nie wiem, spytam Ewki. Bo my mieliśmy taki właśnie. W trzech kolorach mieliśmy. Kurde, ale tutaj nie ma cienia już teraz nigdzie.
Trudno. Łazimy do wody. Moi drodzy, ja już umiem na kolanach stać.
To props.
A ty nie umiesz chyba.
A ja nie próbowałam nigdy.
O ile się założymy, że do końca tego pobytu będę umiał na nogach stać, kto na mnie stawia?
Przepraszam, ja sobie trochę
Ja
No to
przejdę.
na ciebie stawiam, ale ja muszę sprawdzić, czy ja nie potrafię, bo ja nie sprawdzałam nigdy.
czekaj. Czekaj, zobaczymy teraz jak długo.
Na środek, zobacz jak żeś...
Ale cicho bądź. Ale nie trzymaj, Igorku, nie trzymaj.
Nie uderz tylko głową do tyłu. Trzeba uważać, żeby nie wysprzęglić w to.
Ale i tak dłużej niż ostatnio, nie?
Tak, to progres się nazywa.
No. Czekaj, jeszcze muszę widzom się coś spytać. Czy my jesteśmy nienormalni widzowie, bo my tutaj, wiecie, skakamy całą rodziną z materaców, wygłupiamy się. A tutaj przyszli tacy Słoweńcy chyba? Nie wiem. I wczoraj tutaj takie małżeństwo z dwójkiem dzieci, też dwie dziewczynki, jedna młodsza, druga starsza, taka jak Donia. One tam trochę pływały, no ale jedna ta pani czytała książkę, drugi pan pilnował dzieci chyba, żeby się nie potopiły. Ja nie wiem, czy się wstydzili tutaj wskoczyć, czy co, powygłupiać, może za dorośli byli, co? A widać byli, że młodsi od nas, nie?
Co dorośli? No, młodsi. Jedni i drudzy tacy młodzi, poważni.
Także ja ostatnio, no.
Drudzy też. Ten jeden w telefonie, drugi się nam ten drapał w nogę.
Także ludzie są różni, wiecie, my jesteśmy tacy, ja ostatnio zresztą też mówiłem na filmie. Także
Jest różnie.
jest w związku z tym, moi drodzy, w związku z tym chciałem was się spytać, czy to my jesteśmy nienormalni, czy inni po prostu są inni.
Dominikana skacz do wody.
To nie jest po to, żeby tam oceniać innych, tylko chciałbym, żebyście w komentarzu napisali, to wy jesteście nienormalni, albo to wy jesteście jacy jesteście, albo każdy jest jaki jest. Ona to kurczę stoi, widzicie.
Ja to weszłam z biegu, z tego weszłam.
Jo? Kurczę, ja nie mogę.
Bo ty chyba jesteś za sztywny.
Igor nie!
Nie, nie o to chodzi.
Nie zrzucaj jej.
Dorośli, im człowiek jest starszy, tym ma mniejszy, wiesz,
Tak.
poczucie równowagi, nie? Weź se stój na przykład na jednej nodze, nie ruszając się, to jeszcze postoję, to znaczy jeszcze nie jest tak ze mną źle. Ale jakbym tak nie postał, no to jest niedobre. Możecie, w ogóle jest takie ćwiczenie, nie? Jak nie postoicie kilka minut na jednej nodze bez ruszania się, to znaczy, że jesteście słabi. <laughs> Starzy właśnie.
Donia mówi, że z rodzicami jest fajnie, bo jakby tutaj była ze znajomymi, to by żyła tylko o wodzie i o aperolu.
Nie, uznała, że Aperol to za drogi drink.
I o Aperol za drogi uznałam, że jednak takie tańsze rzeczy jak Carlo Rossi
Gin, najlepszy to gin, bo wiesz, jest niby droższy, ale mniej się go <laughs> wypije.
albo Jim Beam, albo jeszcze o energetykach to też.
Na dłużej starczy.
I tak w kółko, nie?
No. No właśnie.
No dobrze, że z rodzicami to pojesz to chociaż.
Jo.
Ja już wiem.
Czy to jest poważne zachowanie, czy nie?
To jest poważne, miałam do niej robić zdjęcia, ale przecież się będą teraz pająkami. Dobra, to zróbcie te pajęcze pozycje. Igor z Donią. 3, 2, 1. Pajęcze pozycje. Bardzo ładnie. Są pająkami.
Bo ja skaczę teraz na główkę, to było
Na główkę? <laughs> Dobrze, on na główkę skacze. Będą cię
Tyle mam zdjęć z Instagrama. Chorą rodzinę mam, a nie zdjęcia na Instagramie.
To jest? Nagrasz mnie, jak skakałem?
Tak!
Ja się popłaczę.
Zamiast zdjęcia na Instagrama, to mówi, to ja mam rodzinę. O, widzisz jak z tą czapką.
Ej, cicho bądźcie.
Ej, cicho bądźcie, tata was uspokaja.
Kupiliście sobie ten materac? To jest mój materac.
Chyba zaraz na krawędzi życia. O kurde. Nie rób tego, tak nie jest niefajnie.
Jeszcze dziś, Sławomir.
Słuchaj, jeszcze dziś.
Jeszcze dziś.
Trzeba stojak po prostu postawić. Non stop musi być, żeby się uwietrzniło.
Tak, statyw nie stojak. Człowiek pająk przyszedł. Będziesz się, człowieku pająku, opalała teraz ze mną?
Chwilkę jest.
Chwilkę. Ja będę opalała tylko nogi, bo już resztę mam opaloną.
Ja mam łydki nieopalone na przykład.
Łydki?
Łydki pająka są nieopalone.
Patrzcie, stoję.
O Jezu, on stoi. <laughs>
A ja umiem!
Stałeś. Widzisz, Sławomir?
Stałem, ale muszę 5 sekund przynajmniej ustać i to tak prosto jak Igor, nie tak jak się gibać.
Ale ja umiem nieskończoność stać.
Ty umiesz nieskończoność, a ja umiem 5 sekund.
Nawet nie umiesz 5 sekund.
Nawet nie umiem właśnie.
Ja umiem nawet lepiej niż oni razem wzięci.
Tak.
Ewa, a dlaczego ty nie chcesz umieć stawiać na materacu?
Bo tu są za duże fale, wiecie?
Ja nie sprawdzałam, czy ja nie umiem.
Jakby
No ale no to...
Bo ja nie mam kiedy do niego podejść, bo widzisz, psychiczny.
tu były mniejsze fale, a on tu robi duże fale. I ja kurde nie mogę. Na tych dużych falach.
Dobra, nie udało się.
Dobra, może później.
A few moments later.
Nagrywam.
Patrzcie, moi drodzy. Co mówiłem?
Teraz wpadł, ale długo stał przed tym, jak...
Że się nauczę, ale stałem chyba z 15 sekund albo ze 30.
No, nawet bym powiedziała, że z minutkę stałeś na pewno.
Więcej. No. No właśnie.
Zanim wzięłam telefon, a
Ale zacząłem się bujać.
Ej, ale 3 razy pod rząd to musi zrobić.
mama akurat rozmawiała przez telefon.
Na środku napisu.
O, muszę się uspokoić.
Tak, uspokój się. Widzisz, jak stoi? Gościu?
No, widzowie, co wy na to patrzcie, denerwuje mnie, żebym spadł.
To jest teraz debeściak.
To jest debeściak właśnie, ale pierwszym razem pamiętam na tym, pierwszym <laughs> razem, jak pojechaliśmy na Chorwację, to z tym materacem, to nie mogłem nawet wejść na niego.
Pan wąski jest debeściak. No, ciężko było.